Sparta T V. Telewizja Sparty Mierków.
Z nami dwa Michały. <laughs> Tańcowały dwa Michały, przepraszam. E, Michał Kluwak, a także Michał Suliński.
Co wygrały?
Jesteśmy bezpośrednio po wygranym meczu z Tupliczanką Tuplice. Rewanżujemy im się dokładnie w tym samym stosunku. Oni wtedy wygrali trzy do zera u nas, teraz my wygrywamy trzy do zera. Panowie, jakie to uczucie? Zemsta jest słodka.
Ech.
Tak.
I lepiej spokojna chłodno. Dzisiaj jest zdecydowanie chłodny dzień. <laughs> E, co, dobry mecz.
Dokładnie.
Fajnie ruszyliśmy w drugiej połowie. Trochę nam... Mm, szczęście trochę dopisało dzisiaj na pewno. Bo nie mieliśmy takich y, klarownych sytuacji. Po prostu dobre podanie tutaj przy drugiej bramce y, trenera Marcina Stankiewicza do Łukasza Stankiewicza. On przyjmuje.
Akcja dwóch Stankiewiczów.
Dwa dotknięcia piłki, gol. Coś, coś pięknego. Y, Kevin z wolnego ładuje. Niesamowita rzecz, naprawdę. No, dzisiaj wszyscy zagrali idealnie, tak? Fajnie zagraliśmy na zero z tyłu przede wszystkim. Ja jako obrońca się zajebiście cieszę. <laughs> Naprawdę, dawno nie mieliśmy meczu na zero z tyłu, a dzisiaj się udało i rewelacja.
Z, każd- z każdą minutą się grało coraz łatwiej, coraz bardziej widać było po nich nie tylko zmęczenie, ale też taką złość. I to nie taką sportową, tylko już kopanie po nogach i tak dalej. No pokazaliśmy im, że jesteśmy lepsi.
No i też trzeba przyznać, że w pierwszej połowie uratował nam też tutaj, wspomniałeś o linii Michał defensywnej, ale również Marcin nam sporo sytuacji wyciągnął w pierwszej połowie, bo jakby Tupliczanka, powiedzmy sobie, jakby wyszło im to, co mieli na jeden dwa zero, bo mieli te swoje sytuacje, no to ten mecz mógłby się różnie potoczyć.
W pierwszej połowie, tak, zdecydowanie. Na róg, na róg piątki, na róg piątki teraz! Brawo! O to chodzi! No, No jakby poczuli krew, to tak, ale najpierw trzeba ukuć, żeby ta krew poleciała.
No trener dzisiaj znakomity mecz zagrał na tej bramce.
Także chwalimy dzisiaj trenera.
No ocena dziesięć na dziesięć jak nic.
Tak jest. No ale te, wy też dzisiaj fajnie zagraliście. Także co, e, podbudowani zwycięstwem. Zapraszamy oczywiście kibiców na najbliższe spotkanie z Budowlanymi Gozdnica. Niech się boją.
Gozdnica teraz.
Tak jest. Jedziemy na nich.
Tak jest.
Poczuliśmy krew, będziemy dążyć do krwi.
Dobra, dzięki panowie. Idźcie świętować.
Dzięki.
Jazda!
Jazda!